Ojcze nasz, który jesteś w niebie, w pokorze naszych serc zwracamy się do Ciebie pełni nadziei, wiary i miłości. Ty, który stworzyłeś niebo i ziemię, który w swojej nieskończonej mądrości tchnąłeś życie w proch ziemi, spójrz łaskawie na swoje dzieci, które dziś składają przed Tobą swoją duszę, swoje troski i swoje dziękczynienie. Ty, który jesteś początkiem i końcem wszystkiego, prowadź nas przez ciemności ku światłu Twojej chwały. Ojcze, w Twoich dłoniach złożone są wszystkie nasze dni. Ty znasz nasze myśli, zanim się narodzą. Ty znasz nasze lęki, zanim zdołamy je wypowiedzieć. Udziel nam siły, byśmy potrafili zaufać Ci w każdej sytuacji, nawet wtedy, gdy nasze ludzkie oczy nie widzą rozwiązania. Ucz nas trwać przy Tobie z dziecięcą ufnością, jak syn trzymający się dłoni Ojca, który wie, że ta dłoń prowadzi ku dobru. Panie, który jesteś miłosierny i sprawiedliwy, spraw, by nasze serca nie były zatwardziałe. Nie pozwól, by codzienność przyćmiła nam Twoje obietnice. Daj nam łaskę rozpoznawania Twojej woli, nawet w najprostszych gestach, w cichych westchnieniach, w spojrzeniach pełnych bólu i w uśmiechach pełnych nadziei. Niech Twoje światło rozjaśnia nasze drogi, a Twoje słowo niech będzie lampą dla naszych stóp. Boże, który jesteś źródłem pokoju, naucz nas kochać jak Ty. Naucz nas przebaczać, jak Ty przebaczasz nam w sakramencie pokuty. Naucz nas pokory, byśmy nie szukali swego wywyższenia, ale potrafili uklęknąć przed drugim człowiekiem, widząc w nim Twoje odbicie. Daj nam ducha służby, by nasze ręce były przedłużeniem Twoich rąk, które błogosławią, uzdrawiają i pocieszają. Ojcze, któryś zesłał nam swojego Syna, Jezusa Chrystusa, jako Zbawiciela świata, dziękujemy Ci za ten bezcenny dar. Dziękujemy za Jego życie, naukę, śmierć i zmartwychwstanie. Przez Jego ranę zostaliśmy uzdrowieni, przez Jego krew zostaliśmy oczyszczeni, przez Jego zmartwychwstanie otrzymaliśmy nowe życie. Uczyń nasze serca świątynią Ducha Świętego, abyśmy w każdej chwili byli gotowi świadczyć o Twojej miłości. Niech Twoje Królestwo, Ojcze, objawia się w naszej codzienności, w naszych rodzinach, w naszych wspólnotach, w naszych sercach.
Niech każdy dzień będzie ofiarowany Tobie jako pieśń uwielbienia. Niech każda trudność stanie się okazją do wzrostu w wierze. Niech każda radość prowadzi nas do wdzięczności, a każdy smutek do zjednoczenia z krzyżem Chrystusa. Boże Wszechmogący, w Tobie mamy oparcie, którego świat dać nie może. Ty jesteś skałą, na której możemy budować życie. Kiedy świat się chwieje, Ty trwasz niewzruszony. Kiedy serce drży, Ty mówisz: nie lękaj się. Daj nam łaskę słyszenia Twojego głosu pośród zgiełku tego świata. Ucisz nasze wewnętrzne burze i spraw, byśmy stali się narzędziami Twojego pokoju. Panie, udziel nam mądrości, byśmy wybierali to, co dobre i unikali tego, co prowadzi do zguby. Daj nam siłę, by iść za Tobą, nawet gdy droga staje się trudna. Daj nam wiarę, która nie zachwieje się w obliczu cierpienia. Daj nam miłość, która przekracza granice ludzkiego zrozumienia. Uczyń nas apostołami Twojej Ewangelii, by każdy, kogo spotkamy, mógł zobaczyć w nas Twoje światło. Maryjo, Matko naszego Pana, Pani pełna łaski, wstawiaj się za nami, prowadź nas do swojego Syna, tak jak prowadziłaś sługi w Kanie Galilejskiej, mówiąc: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Naucz nas słuchać głosu Jezusa, nawet wtedy, gdy wymaga od nas ofiary. Naucz nas ufać, tak jak Ty ufałaś pod krzyżem. Niech Twoje matczyne serce otula nas w chwilach lęku, a Twoje dłonie podtrzymują nas w chwilach słabości. Ojcze nasz, który jesteś blisko każdego serca, nawet tego najbardziej poranionego, pragniemy być Twoimi dziećmi w prawdzie i miłości. Pragniemy iść drogą, którą wskazał nam Chrystus, drogą pokory, posłuszeństwa i ofiary. Daj nam serca czyste, gotowe do pełnienia Twojej woli. Daj nam ducha modlitwy, byśmy każdego dnia rozmawiali z Tobą jak z Ojcem, który kocha bezwarunkowo. Część drugiej Boże, który patrzysz z wysokości niebios, ale jednocześnie mieszkasz w sercu pokornego człowieka, oto stajemy przed Tobą jak dzieci pragnące czułości Ojca. Nie mamy nic, co moglibyśmy Ci ofiarować prócz naszej nędzy, naszych porażek i tęsknot, a jednak wiemy, że Ty nie gardzisz sercem skruszonym. W Twoich oczach wartość człowieka nie mierzy się jego sukcesami, ale otwartością na łaskę.
Naucz nas pokory, byśmy nie stawiali siebie w centrum, lecz pozwolili, byś Ty był Panem każdej chwili naszego życia. Panie, gdy świat popycha nas ku pośpiechowi, Ty mówisz: zatrzymaj się i poznaj, że ja jestem Bogiem. Daj nam ciszę, w której możemy Cię usłyszeć. Daj nam pragnienie modlitwy, które nie gaśnie nawet wtedy, gdy wydaje się, że nie otrzymujemy odpowiedzi. Uczyń nas ludźmi modlitwy, nie tylko słowem, ale całym życiem. Niech nasze dni staną się modlitwą wdzięczności, nasze wybory modlitwą zawierzenia, a nasze cierpienia modlitwą zjednoczenia z Chrystusem ukrzyżowanym. Jezu, nasz Zbawicielu, Ty, który przeszedłeś przez świat, czyniąc dobro, naucz nas Twojej łagodności. Naucz nas, że siła nie leży w przemocy, lecz w przebaczeniu. Naucz nas, że wielkość nie tkwi w władzy, lecz w służbie. Twoje serce, przebite włócznią, nie przestało kochać. Naucz nas miłości, która nie szuka swego, która nie liczy krzywd, która wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Niech Twoje serce stanie się mieszkaniem dla naszych serc. Boże Ojcze, prosimy Cię dziś za wszystkie rodziny. Otocz je swoją opieką, aby były miejscem wzrastania w wierze, miłości i jedności. Umocnij miłość między małżonkami, daj im ducha wytrwałości i wzajemnego zrozumienia. Dzieciom daj posłuszeństwo i radość z bycia częścią wspólnoty rodzinnej. Uczyń z naszych domów oazy pokoju, w których królujesz Ty sam. Wlej w serca rodziców mądrość, by potrafili prowadzić swoje dzieci drogą prawdy i życia. Duchu Święty, Pocieszycielu i Dawco życia, rozpal w nas ogień swojej miłości. Przyjdź i odnów oblicze ziemi, ale zacznij od naszych serc. Usuń z nich wszystko, co nie pochodzi od Boga: zazdrość, pychę, gniew, niecierpliwość. Napełnij nas swoimi darami, mądrością, rozumem, radą, męstwem, umiejętnością, pobożnością i bojaźnią Bożą. Niech Twoje działanie w nas owocuje świętością, która przyciąga innych do Chrystusa.
Panie Jezu, prosimy Cię za wszystkich cierpiących, tych w szpitalach, w domach, w samotności. Ty, który niosłeś krzyż aż na Kalwarię, znasz każdy ból. Przyjdź do tych, którzy płaczą w ukryciu, którzy krzyczą w milczeniu, którzy nie mają siły modlić się słowami. Przytul ich do swojego serca i pozwól im poczuć, że nie są sami. Niech ich cierpienie złączone z Twoim stanie się źródłem łaski dla świata. Spraw, aby nawet w najciemniejszych chwilach mieli światło nadziei. Maryjo, nasza Matko i Królowo, powierzamy Ci nasze życie. Jesteś najpiękniejszym wzorem zawierzenia Bogu. Ty powiedziałaś fiat, niech mi się stanie, nawet wtedy, gdy nie rozumiałaś. Naucz nas mówić tak Bożej woli z tą samą pokorą i zaufaniem. Bądź z nami w chwilach prób, tak jak byłaś pod krzyżem. Nie opuszczaj nas, gdy jesteśmy zagubieni. Prowadź nas do Jezusa, jak prowadziłaś apostołów po zmartwychwstaniu. Ucz nas żyć Ewangelią na co dzień. Boże, który jesteś światłością świata, oświecaj tych, którzy błądzą w ciemnościach grzechu. Daj im łaskę nawrócenia, jak dałeś ją synowi marnotrawnemu. Spraw, by mogli powrócić do Twojego domu i doświadczyć Twojego przebaczenia. Niech każdy grzesznik odnajdzie w Tobie Ojca, który czeka z otwartymi ramionami. Daj Kościołowi świętych kapłanów, którzy będą przewodnikami w drodze do Ciebie. Daj zakonnikom i zakonnicom ducha wierności i gorliwości apostolskiej. Ojcze, prosimy Cię za wszystkich, którzy głoszą Twoje słowo, papieża, biskupów, kapłanów, misjonarzy. Umocnij ich wiarę, dodaj odwagi w trudnych chwilach, napełnij serca Twoim duchem. Niech ich posługa będzie owocna i pełna miłości. Niech będą pasterzami według Twojego serca, którzy prowadzą owce na zielone pastwiska prawdy. Daj im radość w służbie i pokój w sercu. Spraw, by ich życie było świadectwem Twojej obecności w świecie. Część trzeciej. Miłosierny Ojcze, Ty, który pochylasz się nad każdym swoim dzieckiem z miłością i łagodnością, rozlewaj swoje błogosławieństwo na wszystkich, którzy szukają Twojego oblicza. Spójrz na tych, którzy błądzą, nie dlatego, że chcą, ale dlatego, że nie wiedzą, jak znaleźć drogę do Ciebie.
Daj im światło, które wskaże kierunek. Spraw, by doświadczyli Twojej miłości nie jako pojęcia, ale jako realnej obecności w ich życiu. Niech Twoje miłosierdzie będzie dla nich bramą nadziei. Boże, który jesteś wierny w każdym pokoleniu, daj nam łaskę, byśmy trwali w Twoim przymierzu. Niech nasza wiara nie będzie jedynie zbiorem zasad, lecz żywą relacją z Tobą. Spraw, aby każda Eucharystia była dla nas nie tylko obowiązkiem, ale spotkaniem z żywym Bogiem. Niech każda komunia święta oczyszcza nasze dusze i jednoczy nas z Tobą coraz głębiej. Daj nam serca, które będą tęskniły za Twoją obecnością, jak ziemia zeschła łaknie wody. Panie, naucz nas sztuki milczenia, w którym serce może usłyszeć Twój szept. Naucz nas czuwać, jak uczniowie w Ogrójcu, choć oni zasnęli, Ty daj nam łaskę wytrwałości. Naucz nas postu, który nie tylko odcina nas od jedzenia, ale otwiera na Ciebie. Naucz nas jałmużny, która nie jest tylko gestem, ale stylem życia. Niech nasza wiara będzie konkretna, widoczna w czynach, obecna w relacjach i zakorzeniona w codzienności. Część czwarta. Panie, który znasz każdy zakamarek naszych dusz, przyjdź i zamieszkaj w nas, jak zamieszkałeś w łonie Maryi. Uczyń z naszego serca nowy Betlejem, gdzie rodzi się Twoja obecność. Niech nasze wnętrze będzie stajenką prostoty, pokory i gościnności. Niech każdy dzień będzie jak Adwent, oczekiwaniem, tęsknotą i przygotowaniem. Pomóż nam żyć tak, by Twoja obecność nie była dla nas teorią, lecz codziennym doświadczeniem. Jezu, który jesteś drogą, prawdą i życiem, naucz nas iść Twoim śladem, nawet jeśli droga prowadzi przez ciemność i niezrozumienie. Naucz nas przyjmować prawdę, nawet gdy rani, bo tylko ona wyzwala. Naucz nas żyć w pełni, nie połowicznie, nie letnio, ale z sercem rozpalonym Twoją miłością. Daj nam pragnienie świętości, nie jako nagrody, lecz jako odpowiedzi na Twoje wołanie. Boże Ojcze, daj nam oczy, które widzą potrzeby innych. Daj nam uszy, które słyszą cichy płacz i niewypowiedziane prośby. Daj nam serca, które reagują nie obojętnością, lecz czułością.
Spraw, abyśmy nie przechodzili obok człowieka obojętnie. Uczyń nas narzędziami Twojej miłości. Niech każdy gest miłosierdzia będzie modlitwą, a każde spojrzenie pełne miłości Ewangelią pisaną w ludzkim sercu. Duchu Święty, przyjdź z odnową do naszych parafii. Wlej ogień wiary w dusze wiernych, w serca młodzieży, w umysły dzieci. Niech Kościół nie będzie tylko budynkiem, lecz żywym organizmem, pulsującym modlitwą, sakramentami i wspólnotą. Ożyw nasze liturgie, by były pełne głębi i sakrum. Spraw, aby ludzie wracali do Ciebie, bo poczują, że jesteś tam obecny, że przemieniasz życie i uzdrawiasz serca. Maryjo, Matko Kościoła, módl się za nami, którzy doświadczamy kryzysu wiary. Wspieraj tych, którzy wątpią, którzy nie potrafią już się modlić, którzy oddalili się od Boga. Prowadź ich jak dzieci, które zgubiły drogę, ale pragną powrotu. Wstawiaj się za nimi, tak jak czyniłaś to w wieczerniku, otaczając modlitwą apostołów. Niech Twoja obecność wyprasza łaskę odrodzenia i światło dla serc szukających. Panie, który powiedziałeś, proście, a będzie wam dane, przynosimy Ci wszystkie intencje, które nosimy w sercu, te wypowiedziane i te ukryte. Prosimy za chorych, za samotnych, za bezrobotnych, za tych, którzy walczą z nałogami. Prosimy za rodziny w kryzysie, za młodzież bez celu, za kapłanów, którzy przeżywają trudności. Ty znasz każdego po imieniu. Otocz ich swoją miłością i daj im siłę, by nie zgasła w nich nadzieja. Boże, który w Jezusie objawiłeś pełnię miłości, spraw, byśmy nigdy nie zapomnieli, że jesteśmy kochani, że nawet w naszych upadkach Ty nie przestajesz nas szukać, że nawet w naszej słabości jesteś blisko. Nie pozwól nam zamknąć serca na Twoje wezwanie. Daj nam odwagę, byśmy żyli zgodnie z Ewangelią, nawet jeśli oznacza to życie pod prąd. Daj nam ducha męstwa, który nie boi się świadczyć o Tobie w codzienności. Jezu, Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, przyjdź do naszych serc. Przyjdź z łaską pokoju, który przekracza ludzkie pojęcie. Przyjdź z pokojem, który nie zależy od okoliczności, ale płynie z zaufania Tobie. Naucz nas żyć tym pokojem i dzielić się nim z innymi.
Niech nasze domy, nasze rozmowy, nasze relacje będą przesiąknięte Twoją obecnością. Niech świat widzi w nas uczniów, którzy naprawdę Cię spotkali. Część piąta, Panie, Boże nasz, którego obecność napełnia cały wszechświat, a który z taką czułością pochyla się nad każdym człowiekiem, pragniemy zakończyć tę modlitwę w duchu wdzięczności i zawierzenia. Ty jesteś tym, który był, który jest i który przychodzi. Ty nigdy nie opuszczasz swoich dzieci, nawet gdy one odwracają się od Ciebie. Twoja wierność przewyższa nasze niewierności, a Twoje miłosierdzie nie zna granic. Dlatego dziś, Ojcze, powierzamy Ci całe nasze życie, z jego blaskami i cieniami, z jego radościami i trudami. W Twoje ręce składamy nasze przyszłości. Nieznane, niepewne, ale bezpieczne, jeśli są z Tobą. Naucz nas ufać nie naszym planom, lecz Twojej opatrzności. Naucz nas odczytywać Twoje znaki, rozpoznawać Twoją wolę, przyjmować Twoje drogi, nawet jeśli prowadzą przez pustynię. Daj nam serca gotowe do pielgrzymowania, które nie boją się wyruszyć, które potrafią zostawić to, co znane, by wejść w głębie wiary. Maryjo, Matko Nadziei, nie przestawaj być naszą przewodniczką. Prowadź nas, jak prowadziłaś Jezusa, ucząc Go pierwszych słów, pierwszych kroków, pierwszej modlitwy. Ucz nas życia z Bogiem na co dzień, w prostych czynnościach, w pracy, w rodzinie, w ciszy. Chroń nas pod swoim płaszczem, szczególnie wtedy, gdy świat ogarnia zamęt. W chwilach niepokoju bądź dla nas gwiazdą zaranną, która wskazuje drogę do Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty, który dałeś nam Ducha Świętego jako pocieszyciela i obrońcę, dziękujemy Ci za Jego nieustanne działanie w naszym życiu. Dziękujemy za to, że On modli się w nas, kiedy my już nie mamy siły, że On przypomina nam o wszystkim, co powiedziałeś i prowadzi nas ku całej prawdzie. Dziękujemy, że dzięki Niemu Kościół trwa i rozwija się pomimo przeciwności. Prosimy, abyśmy nigdy nie zasmucali Ducha Świętego grzechem, ale żyli w Jego świetle i łasce. Ojcze, zakończenie tej modlitwy niech nie będzie końcem naszej rozmowy z Tobą, lecz jej początkiem na nowo. Niech nasze serca nie przestaną Cię wielbić, nawet gdy usta milczą. Niech nasza codzienność stanie się liturgią, w której Ty jesteś centrum. Każda praca, każde spotkanie, każda decyzja, niech wszystko będzie oddane Tobie.
Bo Ty jesteś źródłem wszelkiego dobra, Ty jesteś święty i godzien wszelkiej chwały. Jezu, który jesteś zmartwychwstaniem i życiem, obudź w nas to, co uśpione, uzdrów to, co zranione, ożyw to, co obumarło. Spraw, byśmy żyli nie tylko dla siebie, ale dla Ciebie. Niech Twoja Pascha dokonuje się w nas każdego dnia. Przechodzenie ze śmierci do życia, z ciemności do światła, z grzechu do łaski. Chcemy być Twoimi uczniami aż do końca. Chcemy być wierni Tobie aż po krzyż. Boże w Trójcy Jedyny, dziękujemy Ci za dar modlitwy, która łączy nas z Tobą, naszym Ojcem, przez Syna w Duchu Świętym. Dziękujemy za to, że nie jesteśmy sami. Dziękujemy za Kościół, wspólnotę wiary, sakramentów i miłości. Dziękujemy za Eucharystię, za Pismo Święte, za Maryję, za świętych, którzy orędują za nami. Za to wszystko niech będzie chwała Tobie na wieki. A teraz, Panie, wypowiadamy raz jeszcze słowa, których nauczyłeś nas sam. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.